You're still here? It's over. Go home. Go.
Wydawało się, że na tym grillu już nic w tym sezonie nie da się przyrządzić, że trzeba go umyć, schować i tyle. No ale jak się okazało, dość niespodziewanie dostawa świeżego mięska przyjechała, więc no takiej okazji po prostu nie można nie wykorzystać. O tym, że o Śnieżce będzie głośno, mówiliśmy już naprawdę wiele miesięcy przed premierą tego wielkiego dzieła. Opowiadaliśmy o tym, co dzieje się wokół tej produkcji, co dzieje się źle oczywiście naszym zdaniem i zdaniem wielu to oczywiście było tak zwane jebanie filmu, zanim on jeszcze się pojawił. Mają do tego prawo ci, którzy tak sądzą, tak samo jak ja mam prawo mówić, że ciągłe pouczanie innych twórców i ciągłe wywyższanie się z pozycji moralizatorskiej i tłumaczenie, jak to dyskusja o popkulturze powinna wyglądać i kto ją psuje, zakrawa naprawdę na lekką hipokryzję. No ale moi drodzy, nie o tym, bo to jest jakiś zupełnie marginalny temat.
A lion doesn't concern himself with the opinions of a sheep.
Dzisiaj Śnieżka, prawdopodobnie ostatni materiał. Tak mi się wydaje, bo już chyba nic więcej oprócz tego, co dzisiaj padnie, raczej e, nie powiemy. A jeśli ktoś chciałby poznać zdanie na temat samego filmu, no to jest recenzja, jest osobny materiał, w którym takie zdanie jest przedstawione i nie będziemy się znowu odnosić, nie będziemy wracać do tego weird weird
Yeah. Weird. Weird.
i do tego, co Rachel Zegler już powiedziała wcześniej przed premierą, bo od momentu, kiedy ten film pojawił się w kinach, no dzieją się rzeczy równie, a może jeszcze bardziej ciekawe. No ale tym, oprócz oczywiście fatalnych wyników, co można było przewidzieć, co chyba najmocniej zagrzało, to jest ten strzał, który Johna Platta, więc syn Marka Platta, producenta filmu, sprzedał pani Rachel Zegler, sprzedał tym wszystkim, którzy zaczęli krytykować jego ojca. No bo wyobraźcie sobie, ten producent, który sprawuje pieczę nad tym projektem, który odpowiada za naprawdę mnóstwo osób, bo to nie jest tak, że tylko pani Rachel Zegler pracuje przy Śnieżce, że Gal Gadot tam jest przy Śnieżce. Tak duży projekt, a mówi się, że budżet Śnieżki sięgnął już nawet trzystu pięćdziesięciu milionów dolarów. To są setki, setki osób, które gdzieś tam robią małe, większe rzeczy i zarabiają w ten sposób na chleb. I taki producent musi o to wszystko zadbać. I nic dziwnego, że kiedy pojawiły się informacje o tym, że no Rachel Zegler jest nie do zatrzymania ze swoimi kolejnymi wypowiedziami, wpisami, no to chłop wsiadł w samolot, poleciał tam negocjować z nią i z jej zespołem, żeby być może troszkę spuściła z tonu, że być może ograniczyła tą swoją aktywność w social mediach. No i jak się okazało, to akurat się nie spodobało, no bo to, to oznacza e, zamach na wolność słowa i to oznacza kneblowanie młodej aktorki, która przecież ma prawo poruszać ważne politycznie tematy. Oczywiście, że ma, tak samo jak producentowi może się to po prostu nie spodobać. No ale tu do akcji wkroczył już jego syn i posłuchajcie, co napisał. Naprawdę chcesz to zrobić? Tak, mój tata, producent ogromnej własności intelektualnej Disneya, która jest warta setki milionów dolarów, musiał opuścić rodzinę i przelecieć przez cały kraj, aby upomnieć swoją dwudziestoletnią pracownicę za wplątanie jej osobistych poglądów politycznych w promocję filmu, za który podpisała wielomilionowy kontrakt, aby otrzymać zapłatę i zająć się reklamą. Po czym dodał, to się nazywa odpowiedzialność, a jej działania wyraźnie zaszkodziły filmowi w box office. Wolność słowa nie oznacza, że możesz mówić co chcesz bez konsekwencji, gdy jesteś zatrudniony. Dziesiątki tysięcy ludzi pracowało nad tym filmem, a ona wykorzystała konwersację dla swoich własnych, niedojrzałych pragnień, narażając na ryzyko wszystkich kolegów, ekipę filmową i pracowników fizycznych, którzy polegają na sukcesie tego filmu. Narcyzm nie jest czymś, co należy rozpieszczać lub do niego zachęcać. Milutko, prawda? Znaczy sam fakt, że dopuszczono w ogóle do takiej sytuacji, że takie rzeczy się dzieją wokół tak dużego, drogiego projektu, no to jest dla mnie rzecz absolutnie niespotykana. Mamy chaos produkcyjny, mamy także chaos komunikacyjny, marketingowy i to jest klapa na całej linii.
It's funny because it's true.
Słuchajcie, ja znam się trochę na temacie, na marketingu, na P R-ze i na komunikacji. Zajmuję się tym zawodowo od lat, naprawdę, i myślę, że mogę się wypowiedzieć w tym temacie, że czasem lepiej naprawdę zarządzić silencio stampa, że czasem lepiej naprawdę zarządzać przekazem tym, co wychodzi z firmy, tym, co wychodzi na temat danego projektu, niż potem się tłumaczyć, że ktoś powiedział coś za dużo, że mleko się gdzieś tam rozlało i trzeba uruchamiać procedury awaryjne, żeby ratować co się da. I aż dziw, że w przypadku Disneya nie było tam takiej osoby, która, brzydko mówiąc, chwyciłaby to wszystko za mordy. Oczywiście nie dosłownie, ale mamy projekt za blisko trzysta pięćdziesiąt milionów. Mówi się, że od dwustu siedemdziesięciu a do trzystu pięćdziesięciu gdzieś w tych widełkach ten film się zmieścił. I mamy tak dużą rzecz, tak dużą wytwórnię i nie ma tam kogoś, kto by nad tym wszystkim zapanował. No, słuchajcie, to nie jest niszowy filmik z nieznanego jakiegoś studia, gdzie tak naprawdę na skandalu można się wybić e, i zyskać jakąś rozpoznawalność, że okej, nawet jeśli źle się mówi, to się mówi i to jest najważniejsze, bo nikt nas nie zna, a tak przynajmniej jesteśmy na nagłówkach. No nie, no to jest Disney i to jest tak wielki brand, tak znany jak Śnieżka. Tu absolutnie Ten negatywny P R i ta taka negatywna komunikacja, jaka wychodziła właściwie tylko i wyłącznie na temat tego filmu, no nie była nikomu potrzebna. No i słuchajcie, a jeśli do tego wszystkiego dodamy jeszcze naprawdę mizerne zarobki. Mówiłem, ile film kosztował, a wiecie, ile zarobił tylko w U S A, patrząc na drugi weekend? Niecałe siedemdziesiąt milionów łącznie, licząc U S A, czyli ten tak zwany domestic market, i worldwide, czyli ogólnie na całym świecie, to są marne sto czterdzieści trzy miliony na dziesięć dni od premiery. Więc no, tutaj mówimy o spadku w stosunku weekend do weekendu, tylko na rynku amerykańskim, aż o sześćdziesiąt sześć procent. No, to są żenujące liczby. To sprawia, że mówimy tu o jednym z najgorszych, jeśli nie absolutnie najgorszym, tak dużym, tak wysokobudżetowym projekcie Disneya. Przecież w tym drugim weekendzie Śnieżka zarobiła w U S A czternaście przecinek dwa miliona. O więcej zarobił Fachowiec z Jasonem Stathamem piętnaście przecinek dwa. No to, no to, to mówi wszystko, absolutnie mówi wszystko.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Już naprawdę można się byłoby więcej nie znęcać, bo te rzeczy, o których powiedzieliśmy, no to są naprawdę takie dość duże działa. No to jeszcze oceny. Jeszcze oceny. Na I M D B jeden przecinek dwa, na Metacritic jeden przecinek sześć. Trochę lepiej jest na Rotten Tomatoes, e, pod tym względem, bo tam jest ponad siedemdziesiąt procent w ocenach, e, fanów, czterdzieści nieco ponad procent w ocenach krytyków. No ale to i tak jest bardzo, bardzo słabo. Mówimy o wielkiej franczyzie, no bo bajki Disneya to jest coś, co zawsze sprzedawało się dobrze. To miały być samograje, wystarczyło to po prostu dobrze zrobić i rodzice z dzieciakami by tłumnie po prostu szturmowali kina. Bez tego całego negatywnego P R-u Śnieżka pewnie zarobiła, zarobiłaby z miliard lekko tam, bez dyskusji. No ale stało się to, co się stało, mleko się rozlało, nikt tym nie zarządzał, chaos był ogromny, no i tak to się kończy. dziesięć dni po premierze wyniki są, wyniki są absolutnie, e, żenujące i to się już raczej nie poprawi. Ten trend będzie raczej spadkowy, pewnie za chwilę Śnieżka będzie na streamingu, więc będą się jakoś tam jeszcze ratować, e, ale tej kinowej wersji to już absolutnie uratować nie może, no bo umówmy się, żeby ten film jakkolwiek na siebie zarobił, no bo to oczywiście wpływy to jest jedno, potem to się dzieli odpowiednio i dopiero wytwórnia zarabia, to tam trzeba by było około siedmiuset, ponad siedemset milionów zarobić. No przy tym tempie i przy tym, co do tej pory widzieliśmy, jest to raczej niemożliwe. Także chciałoby się powiedzieć, a nie mówiłem, a nie mówiliśmy tutaj, no ale to wiadomo, jebanie filmu, to było jebanie filmu, prawda? No bo osiem czy tam dziesięć filmów ze Śnieżki na przestrzeni tylu miesięcy, to nie, to skandaliczne, można nagrać tylko jedną Max dwie recenzje po wszystkim i to tyle, bo inaczej to jest psucie, psucie dyskursu, psucie, psucie po prostu tego, jak rozmawiamy o popkulturze. A co wy o tym myślicie? W sensie nie o dyskusji o popkulturze, ale o Śnieżce, ale i o tym pierwszym też możemy sobie spokojnie w komentarzach porozmawiać. Zachęcam do tego. E, oczywiście one są dla was. Pamiętajcie, żeby też zostawić suba, dzwoneczek, szczególnie jeśli jesteście nowi, a ostatnio sporo tych osób właśnie na kanał do nas przybyło, także ukłony, dziękujemy. E, fajnie, bo to wszystko idzie do przodu, a to oznaczy, to oznacza, że ta robota, którą tu wykonujemy, no jest w jakiś tam sposób doceniana. No, a teraz wszyscy już sobie posłodzili, więc można się spokojnie pożegnać i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!